Siema ludzie, jako że mamy kwarantannę i stan epidemiologiczny w kraju, także yy, <clears throat> ja zalecam oczywiście stosować się do wszystkiego, co yy, nam nakazują władze, natomiast mam możliwość dzisiaj odbycia treningu na takiej domowej siłowni po to, żeby dbać o bezpieczeństwo swoje, przede wszystkim Was, i wymyśliłem sobie z tej okazji challenge. Będzie to wykonanie sześćdziesięciu pięciu pompek w czasie do jednej minuty. Czy mi się uda? Nie wiem. Jeżeli mi się uda, to zaproszę trzy osoby do wykonania zadania. Niech to zadanie będzie takim rozładowaniem tej negatywnej energii, którą mamy obecnie poprzez sytuację, z jaką się zmagamy. Natomiast nazwa tego challenge'u będzie Zostań i rób pompki w domu. Także zapraszam Cię do oglądania. Dobra. Ja jestem już po rozgrzewce. Zaczynamy challenge. Dawid nastawia y, mi czas i zobaczymy, jak pójdzie. Powiedz, kiedy będziesz gotowy z czasem.
Start.
Dobra. Także jak widzieliście, challenge się udał. Ja chciałbym zaprosić do zabawy Kamil Pasek, Michał Potucha i Kuba Stachnik. Mam nadzieję, chłopaki, że weźmiecie udział w challenge'u, że troszkę rozluźnimy tą napiętą atmosferę, która panuje w naszym kraju i pokażemy wspólnie, że domowo też można zrobić dobry trening. Ja jestem już po treningu. Wymyśliłem sobie jeszcze jeden challenge. W sumie to bardziej kieruję to do osób, które ze mną jakoś tam współpracują, ponieważ yy, ciągle narzekają, że będąc w okresie masowym nie potrafią przejadać ryżu na słodko, które mają w diecie. Dlatego ja dzisiaj przygotowałem sobie ryż na słodko w takiej gramaturze, jakiej zazwyczaj go daję.
I dodatkowo jeszcze wypiję pięćdziesiąt gram odżywki białkowej i czterysta mililitrów mleka. Natomiast tutaj, tutaj mamy sto pięćdziesiąt gram ryżu, sto pięćdziesiąt gram banana, czterysta gram serka wiejskiego i sześćdziesiąt gram dżemu. Także myślę, że czas, w jakim to zjem, pięć minut. pięć minut tylko nastawię sobie stoper. Nastawiam sobie stoper. Czas start. Jaki czas? Dwie minuty trzydzieści sekund. Więc nie mówcie mi, że nie jesteście w stanie tego przejadać. Bo ja jestem na redukcji, a wy jesteście na masie. I pamiętajcie, żeby dużo jeść, musicie dużo ćwiczyć. <clears throat> A co do challenge'u, to mam świadomość, że te, ta technika wykonywania mm, tych pompek no nie była najlepsza. Natomiast, moi drodzy, potraktujmy to jako zabawę. Naprawdę mamy ciężką sytuację w kraju i po prostu potraktujmy to jako zabawę, pouśmiechajmy się trochę przy tym. No i co? Dopiję jeszcze białko i idę spać. Także dziękuję bardzo, trzymajcie się i pamiętajcie o zachowaniu przede wszystkim spokoju.